Media, nie żyje, Dutch z Kijowa. Ujawniono jego tożsamość. Media, nie żyje, Dutch z Kijowa. To major Stepan Tarabalka. 13 marca w bitwie zginął Dutch z Kijowa. Słynny pilot, który miał zestrzelić ponad 40 rosyjskich samolotów, to major Stepan Tarabalka, poinformował dziennik Time, powołując się na swoje źródła. Od początku wojny w Ukrainie po sieci krążyły informacje o duchu z Kijowa, pilocie, który miał z dużą skutecznością zestrzeliwać rosyjskie samoloty. Nazywają go duchem z Kijowa, chociaż broni naszego bezpieczeństwa jak anioł, pisała o nim w Telegramie Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Władze nie ujawniały tożsamości pilota, a niektórzy spekulowali, że Dutch jest pierwszą wojenną legendą miejską. Kilkakrotnie w sieci pojawiały się także informacje o śmierci pilota, które później były dementowane. Time, Dutch z Kijowa nie żyje. W piątek londyński Time poinformował, że Dutch z Kijowa zginął w bitwie 13 marca. Dziennik po raz pierwszy podał też personalia pilota, miał nim być 29-letni major Stepan Tarabalka. Jak podaje gazeta, Tarabalka zestrzelił aż 40 rosyjskich samolotów, dopóki sam nie zginął podczas walki z przytłaczającą liczbą sił wroga. Według rodziny zmarłego Tarabalka został pośmiertnie odznaczony najwyższym ukraińskim medalem za odwagę w walce, Orderem Złotej Gwiazdy z tytułem Bohatera Ukrainy. Jego hełm i gogle mają być wystawione na aukcję w Londynie, dodaje dziennik, powołując się na swoje źródła.